Co pan uważa o zakazie palenia w miejscach publicznych? Czy on jest słuszny, czy nie?
Absolutnie słuszny.
Tak, pan nie pali, mam rozumieć.
Nie palę.
I powinien być taki zakaz wprowadzony?
Jak najbardziej. Jak najbardziej.
Uważa pan, że będą e, respektować e, palacze, czy raczej nie?
Z początku nie, ale myślę, że za jakiś czas y, dojdą do jakiegoś przekonania, że y, nie są sami na świecie, no i muszą brać pod uwagę również innych no, na ulicach.
Zakazie palenia w miejscach publicznych, czy jest słuszny, czy nie?
Yy, nie wiem.
Ty palisz, czy nie?
Palę.
W miejscach publicznych też?
Też.
Nie boisz się kary?
Nie.
E, uważasz, że ludziom, którzy nie palą, mo- nie może to przeszkadzać na przykład, że pali w miejscach
Trudno, to niech odejdą.
A co myślisz o y, w miejscach wyznaczonych? Czy powinny być takie miejsca? Czy stosowałbyś się do tego, czy raczej nie? Czy wszędzie byś palił?
Wszędzie.
Uważa pan, że powinni palić tylko w miejscach wyznaczonych?
No, na pewno nie, no. No ale co to do? Czy tu pala, czy tam pala?
Czyli y, nie stosują się tych zakazów, tak? Pan uważa?
Nie. No, no nie wiem, bo ja nie palę, mnie to nie przeszkadza na przykład. Tam ktoś wie palił na ławce, nie? No to mnie to nie przeszkadza, no bo to idzie. I no tak w taki zamknięty zakład, to na pewno nie. No.
Dziękuję bardzo. E, Co sądzicie o zaostrzonych przepisach w sprawie palenia w miejscach publicznych? <laughs>
No, hmm, kolega się wypowie.
Nie wiem, kurde, nie wiem. Sam palę, nie?
Uważam, że są niesprawiedliwe. Nie powinno być tego zakazu.
Tak, no, nie powinno być zakazu. Tak.
Tak? A gdzie powinno się palić?
Wszędzie.
Uważa pan, że jest sprawiedliwie, że powinien być taki zakaz wprowadzony?
To czy dla tych, którzy... Powinny być miejsca wydzielone. No ktoś, kto pali, no to palić będzie. No tak uważam.
Tylko w miejscach wydzielonych pan uważa, tak? Że powinni się palić, tak?
W miejscach wydzielonych. Mhm.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Gasić papierosy w miejscach wydzielonych. Znaczy w popielniczkach, nie, nie na ziemi.
No, co uważasz o zakazie palenia w miejscach publicznych? Czy on jest sprawiedliwy, słuszny?
Jestem przeciwnikiem, bo palę i lubię palić i mi się to nie podoba ogólnie.
A co z, ludzi, z ludźmi, którzy nie palą? W takim razie.
Yy, no to nie wiem, no to ich sprawa tam, nie moja, co nie? Ja palę i mnie to wkurza ogólnie.
A nie uważasz, że powinny być jakieś miejsca wydzielone na przykład dla palących, czy powinni wszędzie palić?
Gdzie wszędzie się powinno dać palić, na przystankach, w barach wszędzie, nie wiem, w autobusach, w tramwajach, ja tak uważam.
<laughs> Dobra.
No dobra, dzięki.